Siemaneczko na nowej inwestycji, o której wspominałem, że mamy dach do wymiany. Tu będzie nowe rynny, podbitka, opierzenia. Czekaj, to może się trochę cofnę. O, że są, nie, to 3,60 mamy blachę. Tu mamy chyba 4,5 metra. Rusztowanie mam tu obstawione i cały bok. Zaraz wam pokażę. A i tu mamy jeszcze obstawione, żeby to zacząć w ogóle i podbitkę skończyć i opierzenie. No widać, że rusztowanie stoi w granicy nawet u sąsiada już. Bo płot ucieka ze skosa, nie? Jest bardzo blisko ściany, ale będzie ściana też malowana. Także od razu będą praktycznie dach, orynnowanie, podbitka i nowy kolor na ścianie do zrobienia. A udało mi się wypożyczyć rusztowanie. Także jak szło, tak zrobiliśmy je. Pozabezpieczane. Trochę daleko do malowania, nie? To mogłem trochę zrobić bliżej ściany. Ale sugerowałem się rynną, bo to robimy na gotowca i dopiero będziemy rozbierać wszystko, nie? Pokażę wam ten. Tu mamy tą połać 9-metrową. Taka jest płyta, jednolita. A razem z tarasem ma 12, ale 3,30 jest dokładane, nie? Złącze. Też można było wziąć po 4,5 metra. Ale tak sobie inwestor zażyczył, że ma być w całości, ale tylko łączymy nad tarasem, nie? Bo jakby coś zaciekło, podwiało, to już się nic nie stanie. To będziemy od lewej zacząć, bo tak zakłady wychodzą, tylko ten duży komin będzie kolidował. Już go kiedyś tam obrabiałem, on jest z tyłu nowe opierzenie, bo zgniło całe na tych 2 metrach. Ponad 2 metry, bo arkusz to jest za mało. Słabo mu tutaj w piecu się paliło, takie dołożyłem kształtki, bo jest poniżej dachu ten komin, nie? No i także to najgorsze tutaj dziewiątka, ale dużo ich nie będzie, no bo co tam, parę sztuk od lewej, parę od prawej. No a tak wygląda. Tak wygląda, no to są te długie płyty. Tu są te 3,60, te 3,30 na dokładkę. To mamy chyba 4,5 metra na ten nad sypialnię, na ten taras. Czy tam balkon. No a tu mamy blachodachóweczkę warstwową. Sobie mierzyłem, jak zrobić opierzenia rynny. Ale dopiero już pierwsze rozpakowanie, widzicie? Na każdym jednym tylko, czyli na tej trzeciej fali, pianka powypychała.
Blachę, o, widać takie. Już tam odwracaliśmy też, jest, nie wiem jak tam nareszcie, nie? No bo w instrukcji, no to mamy co? Europanels, nie? Tutaj od nas. W instrukcji jest, że tutaj się haki do łaty przykręca. No ale to kurde, ile tego opierzenia od góry, nie? Praktycznie na 15 cm musiał być ten okapnik, co tu będę wcinał. Także będę robił tak na trapezówce. Na trapezówce będzie wcięte w pionie, pod spód i do czołowe haki. I małe opierzonko z góry. Także rynna będzie praktycznie na grubości tej pianki, nie? No i ona jest 80, no ale 80 jest tu w najniższym punkcie. Im wyżej to już się robi do 10. I też dali nam wkręty takie kurwa na styk, no paczkę domówił inwestor dłuższych. No bo jak trafimy, bo tam mamy łaty co metr po eternicie. Łaty, kątowniki, bo tam jest konstrukcja stalowa. Tam jest cała konstrukcja z dwuteownika wyspawana sprzed 30 lat. Jest kątownik przyspawany hutniczy. Nie za gruby, znaczy nie za szeroki, także trzeba będzie trafić, bo tam chyba 50 albo 40 jest. No jak nam wyjdzie gdzieś tu, no to 80, ten wkręt jest 130, to nie sięgnie, nie? Także zobaczymy. No dużo tego nie ma, nie no. Jedna kupeczka, druga kupeczka. Także jakoś to ogarniemy. No także mamy w sumie od wtorku, no to pozwoziłem rusztowanie, ustawiliśmy, czegoś brakło, czegoś nie było, trzeba było znowu jechać po jakieś tam brakujące elementy. Dobierałem, dzisiaj brałem resztę, bo na szczyt brakło, bo doszedł jeszcze jeden słupek więcej, bo weszliśmy, zmieściliśmy się. No i zleciało, no co to, a w poniedziałek laliśmy beton, we wtorek jeszcze padało, nie? Z rana przywieźliśmy. To środa, czwartek mamy ustawione i teraz już robię pomiary do wstępnych opierzeń, podbitki. No bo to trzeba pomału zamawiać, żeby to giął, ale tak z tymi opierzeniami wiatrownicami chyba się wstrzymam, bo nie wiem co na końcu wyjdzie, bo z tej strony mi tu wystarczy 4 cm plus zagięcie i w dół. Ale jeżeli zakończymy gdzieś się na 0, no to tu potrzebuję z 8 cm opierzenia. Plus to, no to jest 10-12, żeby rantu nie ciąć. Także muszę wejść na górę sobie porozmierzać to pierw. No i tak mamy tu trochę czasu na to. Bo na października idziemy dopiero na ten drugie piętro, czy na pierwsze piętro. Bo parter mamy. Także zrobimy dach, opierzenia, podbitki, pomalujemy ten domek cały i zobaczymy, jak to będzie z czasem, bo to jeszcze trochę roboty jest u inwestora.
Ale zobaczymy, jak wyjdziemy czasowo. No i co? No i trzeba iść skończyć te fundamenty jeszcze. Teraz jestem na miejscu, to będę mógł sobie przeskoczyć. Bo to jest niedaleko za jeziorem. Także jutro jest sobota, chcemy lać tam supy. Zalejemy supy, przywiezie mi tam beton półsuchy. Rozmieszam w betoniarce, zalejemy supy, to będziemy mogli w przyszłym tygodniu izolację robić. Tam inwestor miał ogarnąć temat i zakupić towar. Także zobaczymy się jeszcze, pewnie tam z fundamentów będą jeszcze jakieś wstawione filmiki. Okej, idę na kawkę.